Do ataku. Tylko można atakować. Lubię tą dynamikę ze startu.
Dawaj.
Lubię ten sposób zakrawędziowania.
Mocno, na dolnej.
To, że
Dawaj Maryna do końca, dawaj, dawaj, dawaj. Jest, nadrobiła troszkę. Trzymaj, trzymaj pozycję. Tutaj, tu są bardzo ciężkie te bramki, podkręcone, ale jedzie fest. Po prostu widać, że te narty uciekają.
Jedzie w
Daje nartom jechać bardzo.
nic się nie wydarzyło. Tak dalej.
O Jezu!
A, jedź, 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 jedź! Jezus Maria, jedź.
Rotacja.
Kur.
Prowadzeniu jeden błąd, jedna bramka.
Dawaj, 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 jeszcze, jeszcze tu do końca trzeba.
Brawo za ten przejazd.
Ale 27, zobaczcie jaka strata.
Na drugi plac wjechała, ona byłaby na pierwszym placu, Jezus Maria!
Wow! No znaczy miałaby po prostu sekundę przewagi, nie? Brawo Maryna, dobrze wyszło.
A jesteśmy po drugim przejeździe giganta w Cortinie i Maryna jest szósta, tak?
Tak, no szósta, no nie da wiary w ogóle, no nie, dalej nie mogę w to uwierzyć, no super. Naprawdę miała fenomenalny przejazd u góry. Moim zdaniem jechała na pierwszą trójkę, zrobiła duży błąd, który już po prostu z nas podniosło trochę ciśnienie wszystkim, ale wybroniła się z tego bardzo dobrze. No i dojechała do mety jako druga, nie? Nadrobiła na górze, jeszcze nie było pokazanego międzyczasu.
Mhm.
Tam pewnie by miała dużo większą przewagę już nad tą dziewczyną Siebenhofer, która była na dole. Później zrobiła błąd, który ją na pewno dużo kosztował i było plus 20 setnych, tak? Straty chyba około. Więc na pewno ten błąd mógł ją tam kosztować około sekundy.
Ale odpuściło cię już trochę, bo nerwy cię strasznie tu żarły, co?
Strasznie to normalnie teraz dopiero czuję w mięśniach i w nogach jak taką adrenalinę, nie? To jest, dla mnie to zawsze bardzo przeżywam jej przejazdy i
A jak widzisz trasę tą? Jako zawodniczka świetna była, przecież jeździłaś też w zawodach Pucharu Świata i doskonale czujesz, o co tu chodzi. Dziewczyny miały problemy. Jak
miały to drugie ustawienie było dużo trudniejsze moim zdaniem. Bramki były rozstawione bardziej na boki, czyli bardziej podkręcone. Tutaj przy tych warunkach, gdzie było naprawdę twardo i lodowo na niektórych bramkach, to było naprawdę wyzwanie, żeby przejechać i z krótkim naciskiem, a jednak wykończyć dobrze ten skręt i żeby zabrać prędkość do następnej bramki. Także tutaj to było ciężkie. No i tak jak mówiłam wcześniej, że te dziewczyny już z końca, te lepsze, na pewno też miały utrudnienie, bo nie dość, że trasa już była też bardziej zniszczona. No i godzina 14, tak, światło, czyli po 14 już to światło też już jest troszkę gorsze, bardziej płaskie, więc też nie widać tak dobrze podłoża, więc no ta jazda jest taka bardziej już na czujach, można tak powiedzieć, tak?
Światło. Nie? Czyli w górnej części właściwie tego giganta było ciemno.
Tutaj dziewczyny większość traciły, właśnie te z tyłu już dobre dziewczyny już tak traciły, a później nadrabiały w tej dolnej partii giganta, tak?
Nie? Jak mówisz, że masz taki trochę Gdyby nie ten jakiś błąd, no to liczyłabyś na więcej, ale no właśnie.
Znaczy no tutaj można gdybać, nie widać, że Maryna pojechała naprawdę, to nie była nawet jazda na 100%, tylko na 110, już zaryzykowała wszystko. To jest fajne, że ma taką właśnie czystą głowę, że potrafiła to zrobić. No ale trzeba się liczyć z tym właśnie, że tutaj przy takiej jeździe już ryzykownej, no to mogą się pojawić błędy. Nie chcę gdybać, no bo wiadomo, że gdybanie jest najgorsze, że mógł być medal, ale no gdyby nie było tego błędu, to na pewno no, o tych kilka miejsc mogłaby się jeszcze przesunąć.
No jasne.
Młodziutka Magda Łuczak, no naprawdę zachwyciła mnie swoją jazdą, bardzo, bardzo fajnie jechała, stabilnie. No i zajęła miejsce w 20, w pierwszej 20 Mistrzostw Świata.
Tak.
Są jej pierwsze Mistrzostwa Świata.
No.
Ma całą karierę przed sobą, także bardzo rokująca zawodniczka i naprawdę jestem pod wrażeniem.
Dzisiejszy dzień pokazał, że polscy trenerzy mogą, nie trzeba sięgać po jakieś autorytety nie wiadomo skąd. Oni prowadzą przecież Marynę już od dawna. I to jest też ogromny
No mówimy tutaj o Marcinie Orle, tak? Bo on jest głównym trenerem Maryny, ale też wiadomo, że zasługa tej pracy też jest po stronie Przemka Buczyńskiego, który pomaga jako drugi trener i fizjoterapeuta.
sukces. Tak. Tak.
Także on też tutaj dużo jakby włożył zaangażowania w to, żeby wyszła z tej kontuzji i teraz też podczas sezonu dużo, dużo pomaga. No i serwismen, tak? Także to jest cały team pracuje na ten wynik, także to nie jest tylko Maryna, która jeździ, tylko jednak to jest praca całego teamu.
Cały sztab już powoli. No i tutaj jak popatrzysz, zwyciężyła Lara. Mówiliśmy o tym, Lara jest w formie.
Mówiliśmy, ja właśnie mówiłam, że ja obstawiam Larę, bo naprawdę jest w formie, już pokazała na wcześniejszych startach w Mistrzostwach Świata, że potrafi. No i super się wstrzeliła, nie? Akurat
Z formą i...
tak, z formą na mistrzostwa, nie? I
Mikaela, no, która jest w sztosie nieprawdopodobnym i wróciła po ciężkich jakby psychicznych przeżyciach. Mówiłaś, że postawiła za cel, tak ci się przynajmniej wydawało, te mistrzostwa właśnie. No i
tak, i udało się też, nie? Bo też ma dwa medale, trzy medale właśnie, trzy medale, także
ona ma 3 medale. No ma złoto, srebro i brąz ma.
i brąz, tak, także ma wszystkie do kolekcji. No nasza Petra, no może mam nadzieję, że pokaże w slalomie swoje możliwości. No tutaj w gigancie myślę, że nie będzie zadowolona z jazdy. No zresztą tak mówiłam wcześniej, że te giganty już w Pucharze Świata no nie rokowały nic dobrego jakby tutaj przed Mistrzostwami Świata, także no już nie miała tej jazdy, gdzieś straciła tą jazdę.
Mhm. Ona jedzie, ale tak jakby nie miała dynamiki, tak jakby nie przyspieszała, prawda?
Tak, tak, jest troszkę tak jakby właśnie zmulona i z tej krawędzi nie Nie ucieka tak szybko, ta krawędź jednak gdzieś tam zawsze skacze lekko. Także to może być dużo przyczyn. Może być też, tak mówiłam wcześniej, że dziewczyny coś kombinują ze sprzętem, z butami.
Mhm.
Może być tutaj właśnie wina sprzętu, może być wina, nie, znaczy mogą się niedopasowania krawędzi, na przykład może się coś też ze serwismentu, ciężko powiedzieć, co jest grane.
Niedopasowania bardziej jakiegoś, tak?
No albo właśnie ta niedobra dyspozycja teraz zawodniczki, tak?
Dyspozycja. Może być zmęczona też.
Może być przemęczona, bo ona jeździ wszystkie konkurencje.
No właśnie. Przede wszystkim gratulujemy ci jeszcze raz, Aga, i jak będziesz rozmawiała z siostrą, no to pozdrów ją od nas.
Dziękuję, ja też bardzo gratuluję naszym <laughs> dziewczynom. Jestem mega dumna i
I trzymaliśmy tu kciuki wszyscy no i fajnie, no.
tak.
Mam nadzieję, że się spotkamy przy następnych komentarzach, bo przecież jeszcze Puchar Świata.
Tak, no jeszcze Puchar Świata i finał Pucharu Świata, także jeszcze mamy gdzie kibicować.
Bardzo ci dziękujemy, że poświęciłaś nam czas u siebie w domu z dwójką fajnych dzieci.
Dziękuję bardzo. <laughs> Nie było łatwo, <laughs> bo dwa dzieci przeszkadzały.
Nie, ale było naturalnie i miło i co, do zobaczenia następnym razem. Przekaż Marynie od nas, wiesz, najserdeczniejsze gratulacje.
Dziękuję bardzo też. Gratulacje.
No?
Dziękujemy.
Super.